Na tym kanale rozmawialiśmy już o kilku mikronacjach, takich jak San Marino, Liechtenstein i Andora, ale to, co przedstawiam wam dzisiaj, przewyższa je wszystkie. Chodzi o tę morską fortecę. Tak, dobrze słyszałeś, najmniejszy kraj na świecie został proklamowany na tej platformie, która została opuszczona po II wojnie światowej, Księstwo Sealandii. Chociaż morska forteca znajduje się na wodach terytorialnych Wielkiej Brytanii, jest rządzona przez brytyjską rodzinę z własnymi prawami i przepisami i nie toleruje żadnej ingerencji ze strony innych państw. Księstwo drukuje własne paszporty, posiada własną walutę, a nawet własną konstytucję. Najwyższy więc czas przyjrzeć się bliżej tej mikronacji. Jak powstała Sealandia, dlaczego Niemcy chcieli podbić wyspę w międzyczasie i dlaczego samozwańcze księstwo jest nadal tolerowane przez Brytyjczyków? Na wszystkie te pytania znajdziecie odpowiedź w dzisiejszym materiale wideo. Początki Sealandii sięgają czasów II wojny światowej. Brytyjczycy wcześnie zbudowali liczne fortece morskie, aby bronić się przed niemieckimi atakami powietrznymi i morskimi. Jednak po zakończeniu wojny platformy obronne straciły swoją użyteczność, zostały porzucone przez żołnierzy i stały opuszczone u wybrzeży Wielkiej Brytanii. Sytuacja zmieniła się jednak począwszy od lat 60. i miało to związek w szczególności z radiem. W tym czasie istniało tylko radio BBC, które miało wirtualny monopol. Jednak gdy młodzi ludzie w latach 60. stali się bardziej pewni siebie, pojawiły się nowe stacje radiowe, które grały gatunki muzyczne, które były wówczas źle widziane, takie jak rock'n'roll. Ponieważ jednak zostały one szybko zakazane przez władze brytyjskie, potrzebowały lokalizacji poza brytyjską strefą wpływów i właśnie w tym miejscu pojawiły się forty morskie. W tamtym czasie znajdowały się one nadal poza brytyjskimi wodami terytorialnymi i stanowiły idealne schronienie dla tak zwanych pirackich stacji radiowych z ustawy o radiofonii i telewizji. Patrick Roy Bates, były major armii brytyjskiej, wpadł na pomysł zajęcia jednego z fortów w celu założenia tam własnego nadajnika. Mądrze wybrał wyspę najbardziej oddaloną od lądu. Władze brytyjskie szybko przejrzały podstęp i uchwaliły ustawę o przestępstwach związanych z nadawaniem morskim, która zakazywała brytyjskich stacji radiowych poza wodami terytorialnymi. W rezultacie prawie wszyscy mieszkańcy sztucznych wysp opuścili swoje kryjówki, z wyjątkiem jednego, Patryka Roya Batesa. W międzyczasie stracił on zainteresowanie radiem i wpadł na nowy, znacznie bardziej dalekosiężny pomysł. Chciał założyć własne państwo. Prędzej powiedział niż zrobił. Zebrał wokół siebie rodzinę i kilku lojalnych zwolenników i 2 września 1967 roku faktycznie proklamował Księstwo Sealandii. Oczywiście rządowi brytyjskiemu wcale się to nie spodobało i natychmiast wysłał królewską marynarkę wojenną, aby wydaliła go i jego świtę. Jednak samozwańczy książę działał z taką pewnością siebie, że podobno oddał kilka strzałów w kierunku okrętu desantowego. Ponieważ jednak rząd brytyjski chciał za wszelką cenę uniknąć wymiany ognia, wycofał się.
Należy zauważyć, że incydent ten trafił na pierwsze strony brytyjskiej prasy w tamtym czasie, a wielu mieszkańców sympatyzowało z rebeliantami. Rząd chciał więc za wszelką cenę uniknąć krwawych obrazów i zdecydował się na podjęcie kroków prawnych. Jednak i to się nie powiodło. Sąd orzekł, że nie ma jurysdykcji, ponieważ morska forteca znajdowała się poza terytorium brytyjskim na wodach międzynarodowych. W tamtym czasie limit mil morskich był znacznie mniejszy niż obecnie. I tak, choć władze wielokrotnie składały wizyty Batesowi i jego świcie, on zawsze powoływał się na orzeczenie sądu, że jego księstwo nie jest częścią Wielkiej Brytanii. Pomimo niewielkich rozmiarów, księstwo było już zaangażowane w wojnę. W 1978 roku niektórzy mieszkańcy pochodzenia niemieckiego i holenderskiego, którzy chcieli przekształcić platformę w luksusowy hotel, zorganizowali zamach stanu. Wzięli syna księcia jako zakładnika i zażądali obalenia monarchy. Ten jednak działał tak energicznie jak zawsze i był w stanie odzyskać wyspę z kilkoma ciężko uzbrojonymi ludźmi. Teraz wziął puczystów jako jeńców wojennych. Rządy Niemiec i Holandii zażądały ich natychmiastowego uwolnienia. Tak też się stało w przypadku Holendrów, ale dwaj Niemcy mieli paszporty Sealandii, dlatego książę skazał ich na dożywocie według własnego uznania. Uwolnił ich dopiero, gdy rząd niemiecki wysłał na wyspę własnych wysłanników. Nawiązanie stosunków dyplomatycznych uznał de facto za uznanie swojego państwa przez Republikę Federalną Niemiec. W rzeczywistości jednak księstwo nie jest uznawane przez żadne suwerenne państwo na świecie. Niemniej jednak Sealandia działa jako samodzielne państwo i zazwyczaj uchodzi jej to na sucho. Formą rządu jest monarchia konstytucyjna z sukcesją, a Sealandia została ogłoszona strefą wolnego handlu na wczesnym etapie z wyraźnym zwolnieniem z ceł hazardowych. Sealandia ma własne paszporty, dolara Sealand i własne znaczki. Chociaż wyspa twierdza znajduje się obecnie na wodach brytyjskich po zmianie prawa morskiego, wydaje się, że rząd brytyjski zrezygnował z negocjacji. Książę, obecnie syn zmarłego założyciela, powołuje się na prawo międzynarodowe. Ponieważ Brytyjczycy zrezygnowali w międzyczasie ze swoich roszczeń, platforma stała się ziemią niczyją, a jego roszczenie do panowania było zatem uzasadnione. Sprawa ta była przez dziesięciolecia przedmiotem nieustannej debaty wśród międzynarodowych prawników z różnymi opiniami. Wszystko na korzyść księcia, który do dziś rządzi swoją morską fortecą. Jeśli jednak myślisz teraz o założeniu własnego państwa na wodach międzynarodowych, przykro mi cię rozczarować. Jeszcze w latach 80. zakładanie takich państw zostało wykluczone na przyszłość. Od teraz najbliższe sąsiednie państwo jest odpowiedzialne za wszystkie nowe fundacje. Sealandia jest jednak wyjątkiem, ponieważ istniała jeszcze przed wprowadzeniem tych przepisów i prawdopodobnie na zawsze pozostanie jedynym księstwem tego rodzaju.